Witam. Mamy już zamontowany zbiornik. Jeszcze muszę uchwyt przewiercić, zamontować na uchwyt, żeby to nie latało sobie. Zbiornik jest jeszcze nie doprowadzona, woda nie jest odkręcona, żeby było można go zdemontować. Muszę z kablami za nim wyjść. Tam za buforem, tu pójdzie do góry. Tu będzie skrzynka w przyszłości. Na razie będą zwoje zostawione, skrzynka niżej. Bufor już jest nabity. 1 bar. Ładnie trzyma, nawet wzrasta, bo stoi i się nagrzewa ta woda. Pompka też sobie pracuje, odpowietrza się cały czas. Nie słychać już w ogóle bąbelków, niczego. No i w ten sposób zostało mi tylko teraz zgłosić, jak zrobię instalację, elektrykę doprowadzę, zgłosić i żeby przyjechał serwisant, to uruchomił pompę już, a później sobie będę przełączał na odejścia na ciepłą wodę użytkową i na centralne ogrzewanie, bo tu mam wiszący zbiornik, a nie wiem, czy nie kupię 200-litrowy i tutaj nie postawię. I ten porządek z rurami jeszcze też zrobię. Tu będzie doprowadzenie tych rur. No i zobaczymy. Glikol na razie jest spuszczony. Zero ciśnienia. Glikol tam stoi. Żeby się zagrzał, że przy uruchomieniu, jak zalejemy, to żeby się uruchomiło, żeby nie był zaprzemrożony ten glikol, za zimny, bo chyba pompa wtedy nie wystartuje. No i zobaczymy. W zbiorniku 19 stopni u góry, a na dole jest chyba 16. A jak zalewałem, to było 6 stopni woda miała. No, pomału spada, 19,8. No, więc teraz będę czekał na dalsze fanty, żeby zrobić instalację na skrzynkę, bezpieczniki, stycznik, przekaźnik, no i kable. No i będę robił, łączył peszel tu już z rurkami, rurkami pójdzie, a tutaj będzie pionowo korytko szło, wszystko w korytku będzie schowane. Może zakłóceń za dużych nie będzie jak blisko siebie, bo tu pójdzie zasilanie z tego gniazda, będzie wracało na pompę. No i tam będzie też od pulpitu sterowniczego, od panelu, więc zobaczymy, czy zakłóceń nie będzie. Ekranowany kupiłem w razie czego, ale zobaczymy. Tu jeszcze muszę peszel kupić, czy nie peszel, tylko termokurczla czarnego, zgrzać na tym taśmie i to przykręcić. Dobra, na razie.